Dobra. Mamy. Dobra, dawaj. Macie hasło do naszego komp- komputerka. Data, data i godzina. dwudziestego trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Nie tam dwa tysiące siódmy. Kurwa. Dalej, lecimy. Jeszcze jedenaście lat nam zostało.
O kurwa.
dziesięć. dziewięć, kurde.
Osiem.
No, siedem, sześć,
Siedem. Sześć. Pięć. Cztery.
cztery, trzy, no sto, cztery, dwa, trzy, dwa, mamy e, rok.
Pięć. Jeden.
Możesz kwiecień, marzec, sierpień, wrzesień, październik, listopad, grudzień, dwudziesty trzeci, godzina dwudziesta trzecia, dwudziesta trzecia, yy, która?
Czwarty. Dwanaście.
dwanaście, dwanaście, trzydzieści pięć, gotowe. Instalowanie sieci. Leci, leci. Instalowanie sieci, leci, leci, małe dzieci. <laughs> Tak już leci. Chować dzieci.
Jeden, trzy, siedem.
Stare teksty. Kurwa.
Nowa.
A w sumie zaczęliśmy składać ten komputer od dwa jeden trzy siedem, to trzeba wspomnieć.
No, tak.
Serio. Zajęło nam to półtora godziny? Tak. Już prawie półtora godziny.
Tak.
Się sramy z tym.
Kurwa. A na filmach jest z pół godziny ledwie.
No.
Tu pięć, tak, z pół godziny będzie.
Ogólnie tam pisano na Allegro, że dojdzie dwudziestego ósmego grudnia, a jedna, jedna część nawet miała dotrzeć trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego, ale kurwa przyszło dwudziestego trzeciego grudnia. A to bardzo, bardzo szybko, bo wczoraj to zamówiłem. Wczoraj rano. I już przyszło, naprawdę.
Dobra, kończymy, bo to jeszcze pół godziny, kurwa, będzie.
Ta, dobra, nara.